Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. 16 września. Powołując cię do życia, chciałem, abyś trwał w jedności ze mną. Ta jedność nie oznacza, że wyrzekasz się tego, kim jesteś. Wręcz przeciwnie, stajesz się bardziej i w pełni sobą. Gdy zaś starasz się żyć z dala ode mnie, doświadczasz pustki i rozczarowania. Możesz zyskać cały świat, a zarazem stracić wszystko, co naprawdę ma znaczenie. Znajdź spełnienie w tym, że żyjesz blisko mnie i podporządkowujesz się moim względem ciebie zamysłom. Mogę prowadzić cię ścieżkami, które wydają ci się obce, ale musisz wierzyć, że wiem, co robię. Gdy będziesz podążał za mną krok w krok, odkryjesz te aspekty swojej osobowości, które wcześniej pozostawały w ukryciu. Znam cię dogłębnie, o wiele lepiej niż ty sam. W jedności ze mną doświadczasz swojej pełni. W mojej bliskości stopniowo stajesz się taki, jakim od momentu, gdy cię stworzyłem, chciałem, abyś był. Czytał Bogdan Dmowski.